Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2015 na Bolusiowie V7. W dzisiejszym odcineczku, jak tutaj już na ekranach sami możecie zauważyć, co jest z nami New Hollandzik T6 175, tur marki Stoli, chwytak do beli, tutaj jest jakaś przyczepa i jesteśmy na polu z belkami, więc w dzisiejszym odcineczku się zajmiemy zwożeniem belek. Jeżeli jest z nami przyczepa do belek, oczywiście tak. Tutaj już na szybko weźmiemy sobie jedną, podczepimy, znaczy złapiemy, zaraz weźmiemy drugą. <clears throat> Na szybko trzeba to nagrać, no nie później zmontować i wrzucić. No bo nagrywam to w czwartek. Nie, Jezu, w czwartek. Czekaj, co dzisiaj jest? Tak, w czwartek nagrywam to. A wy ten odcineczek widzicie nie wiem kiedy. Szczerze mówiąc. No, kiedyś na pewno widzicie. Ile tu było belek? Tam jest 2, 4, 6. A no nie, tak ich nie położę. Hop, okej. Hop, siup. 4 baby, 8 dób, jakby inaczej. Już sobie dźwigamy to. Bo, czekajcie, bo ja sobie pobrałem moda fajnego. Tylko nie wiem, jak go używać. O Jezusie. A, o, takiego sobie moda pobrałem. Pobrałem sobie moda na dopychanie bel. No nie zawsze się może przydać. Ale będę się starał go zbytnio nie używać. Tylko będę chciał normalnie tak poukładać. Zależy, jak to wyjdzie wszystko. Pożyjemy, zobaczymy. Hop, sobie tu nawrócimy. Sobie, ups, podjadymy tutaj. Hop, okej, zaraz damy belki na przyczepę. Powiem wam tak, czekajcie, tylko sobie tutaj załadujemy. Powiem wam tak, że nie będę tą beznadziejną drogą jechał, tylko przyjadę przez las, bo naprawdę ta droga jest do dupy. Bolek, serio ci mówię.
I ta reszta. To błoto jest beznadziejne. Musicie je usunąć, bo tędy się nie da rady jechać. Może jeżeli ktoś chce się pobawić, to jest dobre. Ale dla mnie, jak do nagrywania, trzy razy podchodziłem, żeby to nagrać. I kurde, <clears throat> za każdym razem tutaj mnie pod tą góreczką to jakby przystawiało. Nie wiem, czym to było spowodowane. Mi się zdaje, że przez to błoto. Że to przez to błoto. Ale jeżeli nie, no to nie wiem. To mi napiszcie, jeżeli przez co to. I postanowiłem, że sobie przyjadę przez pole. Nie, zamiast odcinek zacząć nagrywać o 13, to ja zacząłem o 14. No więc różnica troszeczkę jest, szczerze mówiąc. Tutaj nie wiem, ile będzie w sumie belek. Hop, okej. Tu jeszcze wejdzie chyba dwie. Dwie lub trzy, zobaczymy. Zaraz. <clears throat> Hop. Okej, ładnie, pięknie, idealo, perfekto. No jeszcze w dzisiejszym odcineczku sobie je owiniemy, myślę. No tam dalej nie będę niżej zjeżdżał, bo nie wyjadę. Może wyjechałbym, tylko tam nie ma zbytnio równego terenu. Ale chyba będę musiał, żeby nawrócić. Ale to zobaczymy. Jeszcze czas. Hop, okej. <clears throat> O Jezu. Dobra, teraz kolejną belkę sobie złapiemy. Ups. Hop, okej. Tutaj ile jeszcze jest? 2, 4 belki, więc fajnie, się cieszę z tego powodu. Szybko nam to w miarę poszło. <clears throat> Więc razem będzie 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16 belek. Spoczko, foczko.
Hop, tam. Bo na chama nie będę pchał, więc położę już na górę te belki. <clears throat> No tutaj jak możecie zauważyć, jest jakieś tam błotko. Ale takie błoto to wiecie. Milata koło nosa. No w przyszłym odcineczku będzie na testach Fortiche chyba. Fortiche, o ile dobrze pamiętam markę. Jeżeli się dobrze spisze, to go weźmiemy, zakupimy go. <clears throat> Zaciągniemy jeszcze tam kredyt. I jako tako będzie, myślę. Ob na górę teraz. Czekajcie, tylko żeby to dobrze włożyć tu na górę. Żeby mi nie pospadało. Hop. Okej. Jeszcze tam dwie są. Jedna jest na stojąco to jakby. Więc muszę ją poprawić. Hop. Hop, okej. Tylko wiecie, te belki nie będą na tej farmie głównej mojej, tylko będą to jakby na drugiej mojej farmie, na której są króweczki. Znaczy jeszcze nie ma, ale też za niedługo kupię. Kupię gdzieś 40 sztuk. No. Bo mi trzeba. Hop, okej. Jest dobrze. Hop, opuścimy sobie. Nie, teraz jest za nisko. O tak powinno być. Gitesowo. Hop, czekajcie. Chudy. Czekajcie, bo ja nie wiem. A nie, dobra. To się automatycznie trzyma. Ja sobie tutaj nawrócę na tym wzgórzu po malusieńku. I myślę, że jako tako wyjedziemy stąd. <clears throat> Tak myślę. A jak to będzie, to nie wiem. Tutaj nawet nie próbuję jechać przez tą drogą. Tylko tutaj przez las. No dobra, ciągnie, daje radę. No tutaj już trzeba będzie wjechać na drogę.
Ups. Poszedł jak w Szybkich i Wściekłych. Szybcy i Wściekli 8. Widzicie? I mi belki kurwa pospadały. Ale nie wiem dlaczego. He. He, he, he. Heheszki. Czekajcie, ja zrobię krótkie cięcie, zaraz widzimy się z powrotem. Dobra, <clears throat> dobra, już powróciłem po krótkim cięciu. Przepraszam was bardzo za to cięcie. No ale musiałem ogarnąć, o co z tym chodzi. No i coś tam ogarnąłem. Ale to jest naprawdę bez sensu. Nigdy więcej już na tamto pole nie jadę. Trzeba będzie sobie jakąś nową łąkę zakupić. Czekajcie, bo tutaj już się zbliżamy powoli na farmę. Tylko jedno jest pytanie, czy ja się tutaj w ogóle tutaj się zmieszczę, żeby wjechać. Się zegnę. Nie zegnę się, tylko ten. Czy się złamię? No o chuj tu chodzi. A, o to. Okej. Dobra, ciągnik przeszedł. Więc... Czekajcie, bo w ule sąsiadowi wjechałem. Dobra, jako tako przejechałem. Ale jak to będzie wszystko, to ja nie wiem. Czekajcie, tutaj gdzieś sobie staniemy. Hop, okej, zgaszę ciągnik. Teraz weźmiemy tego Ursusa. Otworzę sobie to tylko. To, to, to i teraz owijarka. Gdzie jest owijarka? A, owijarka jest tutaj. Dobra, teraz owijarkę sobie weźmiemy, podepniemy i pojedziemy tam, żeby owinąć od razu. No bo jednak zamkniemy, bo żeby nam się szyba nie popsuła. Już <clears throat> na pełnej sobie lecimy teraz, tam szybciusieńko. No. Nawet dość jest taka ta owijarka. Tutaj czekaj. Poczekajcie, bo ja muszę to ogarnąć. X rozłóż i tyle. Ok. Dobra. Już wiem, na X sobie szybciusieńko pędzimy.
No bo, o, dobra, tam sobie stanę, podjadę tu, o dobra, wszystko już wiemy, gdzie co będzie. Belki będą stały na polu. I ze słomy też tutaj będę przywoził. Teraz muszę sobie dobrze stanąć tą owijarką. No dobra, coś takiego będzie. V. Ok, ja sobie już szybciusieńko lecę tutaj. Hop. Ok, ściągniemy pierwszą belkę. Hop. Hop. Czemu ona nie jest obsługiwana niby? O chuj tu chodzi. Tabela nie jest obsługiwana. What the fuck? Dlaczego? Ja się pytam dlaczego. Fuh, super. Bardzo super, więc fame troszeczkę. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, więc dobra. Trzeba ją stąd ściągnąć. Dobra, jeszcze szybko ułożymy je tutaj, te beleczki. Jako tako, żeby były. Nie wiem, naprawdę nie wiem dlaczego. Jeżeli wiecie, to napiszcie mi w komentarzach, dlaczego nie mogę owijać. A innej owijarki nie mam na razie. Może dlatego, że nie przetrząsnięta? A czy ja wiem? Ale jeżeli naprawdę wiecie, to mi napiszcie w komentarzach, chętnie poczytam i się dowiem, dlaczego tak jest. Hop. Tak na szybko się zbytnio nie będę starał.
Bo to i tak, jak wiecie, to pójdzie na paszę dla króweczek. Teraz myślę, że nie słyszeliście, jak mój piesek kochany sobie zaczął szczekać. No Jezu. Myślę, że nie będziecie słyszeć. Ja już tutaj szybko to sobie pościągam te beleczki tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuściło. Na szczęście. Hop. O dobra, na razie się uspokoiła. Bo to jest ona, suczka. Tak. Już tutaj ostatnie dwie beleczki, więc przepraszam was, że taki fejm mały był. Bo nie wiem naprawdę dlaczego... Czekajcie, bo mi nie załapało. Naprawdę nie wiem dlaczego nie mogłem tych belek owinąć, ale to mniejsza o to. Hop, okej. Skosimy sobie, więc co ja wam bardzo dziękuję za oglądnięcie tego odcineczka. Jeżeli wam się spodobał, nie zapomnijcie o pozostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, więc do następnego. No i cześć.